Doświadczenie Bogdana Klicha to jest chyba przede wszystkim wieloletnie kierowanie Ministerstwem Obrony Narodowej. W Izraelu mamy ambasadora Macieja Hunia, który przez 25 lat pracował w służbach specjalnych. Jak powinniśmy to odczytywać? Czy to jest taki znak niespokojnych czasów, że wysyłamy osoby z takim doświadczeniem na te placówki? Czy może jest to może dobry pomysł, żeby na takie kluczowe placówki wysyłać osoby z takim doświadczeniem, nazwijmy to mundurowym, no bo Bogdan Klich jednak był nadzorem cywilnym.
Także w przypadku innych krajów, które wysyłają swoich kandydatów, swoich ambasadorów do Stanów Zjednoczonych, do Izraela, czy do kilku innych kluczowych państw z punktu widzenia globalnego bezpieczeństwa, to bardzo często rzeczywiście są to osoby, które mają doświadczenie nie tylko polityczne, w polityce wewnętrznej danego państwa, ale także właśnie w obszarze szeroko rozumianego bezpieczeństwa. No, czasami to są ludzie o naprawdę bardzo wysokim statusie. Ja poznałem mojego odpowiednika z Australii w Waszyngtonie. Był nim Kevin Rudd, były premier Australii, czyli tak naprawdę najważniejsza osoba w australijskiej polityce. Został wysłany jako ambasador Australii do Waszyngtonu. W przypadku Polski rzeczywiście my wysyłamy często na placówki ważne z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa, czy współpracy na przykład wywiadowczej. Wspomniał pan o Macieju Huni, który jest naszym ambasadorem rzeczywiście pełnoprawnym, dlatego że prezydent Duda podpisał jego nominację wyjątkowo. To rzeczywiście ani Izraelczyków, ani nas tutaj chyba nie ta nominacja nie zdziwiła. Maciej Hunia był szef wywiadu. Pamiętajmy o tym, że abstrahując od najróżniejszych sporów, głównie historycznych, z którymi ja też osobiście, jak Państwo wiecie, musiałem się zmierzyć podczas mojej kadencji w Izraelu, ten obszar, w którym nasza współpraca dwustronna rozkwita, to jest właśnie współpraca wywiadowcza. Z racji tej, że my na przykład mamy, i nie mówię tutaj wyłącznie o samym Izraelu, ale całym regionie Bliskiego Wschodu, jako że my jeszcze, to jest spuścizna, jedna z niewielu pozytywnych rzeczy, o której można chyba mówić, jeśli chodzi o nasze Dawniejsze sojusze. My utrzymywaliśmy zawsze jako kraje bloku sowieckiego bardzo dobre relacje z krajami arabskimi na Bliskim Wschodzie, ale także w północnej Afryce. I paradoksalnie do dzisiaj te relacje, z tych relacji korzystamy. No, na czym polega tak naprawdę współpraca wywiadowcza między takimi krajami jak Polska i Izrael, czy Polska i Stany Zjednoczone? Oczywiście nasze możliwości, czy nasza sieć wywiadowcza jest nieporównywalnie mniejsza i zapewne z tego powodu też dużo mniej skuteczna niż sieć amerykańska, brytyjska, izraelska, nie tylko na Bliskim Wschodzie zresztą. Ale współpraca wywiadowcza polega na transakcji. My też mamy swoje kontakty, my też mamy swoich przedstawicieli mniej czy bardziej formalnych w najróżniejszych krajach świata i z tej sieci korzystamy, w cudzysłowie sprzedając te informacje, tę wiedzę, którą zyskujemy na miejscu, Amerykanom, Izraelczykom, Brytyjczykom. I oczywiście nie ma <laughs> zamiaru tutaj zdradzać żadnych tajemnic, tym bardziej, że zbyt wielu tajemnic nie znam, ale nie jest chyba tajemnicą, że ta współpraca między wywiadami Polski i Izraela dotyczy między innymi Iranu. Dlatego, że my w Iranie wciąż mamy swoją ambasadę, wciąż staramy się, mimo że no Iran, wiemy, z kim mamy do czynienia, z jakim reżimem, ale wciąż staramy się utrzymywać relacje z Teheranem na takim przyzwoitym poziomie, właśnie między innymi po to, żeby móc zdobywać, mówiąc najoględniej, wiedzę na temat Iranu i potem tą wiedzą się mniej czy bardziej formalnie z naszymi sojusznikami dzielić.
Zostajmy jeszcze przy personaliach. Podejrzewam, że jak tylko przejdziemy do pytań z sali, to będzie nieco bardziej gorąco i na tematy bieżące. Więc korzystając z tego, że jeszcze możemy właśnie o tej kuchni trochę dyplomatycznej porozmawiać. Chciałem zapytać o, znaczy nie o ocenę oczywiście, jakby nie będę do tego pana namawiał, ale o pański komentarz być może do ambasadorów tychże krajów w Polsce, czyli Stanów Zjednoczonych. Thomas Rose, wydawca dziennika Jerusalem Post wiele lat. Co ciekawe, nie otrzymał <clears throat> poparcia w kongresie żadnego z demokratów, więc spodziewam się, że będzie to podobna historia jak z poprzednią panią ambasador nominowaną przez prezydenta Donalda Trumpa. W sensie, że Jego misja skończy się wraz z, bądź wcześniej, z kadencją prezydenta Stanów Zjednoczonych. No i z drugiej strony ambasador Izraela w Polsce, który zastąpił pana Jakowa Liwna, który faktycznie chyba ja mogę chyba to powiedzieć, że w niesławie opuścił placówkę w Warszawie. Ale zmierzam trochę do czegoś innego, znaczy szczególnie z perspektywy tego ambasadora amerykańskiego, który jest nawet w komunikatach prasowych <clears throat> przedstawiany jako bardzo proizraelski komentator. Czy, przewrotne pytanie, czy Izrael ma w Polsce dwóch ambasadorów?
Tom Rose jeszcze do Polski nie przyjechał, z tego co wiem, chociaż rzeczywiście jego nominacja została przegłosowana w Senacie. Ja Toma Rose'a nie poznałem osobiście, poznałem natomiast nowego ambasadora Izraela, Jakowa Finkelsteina, z którym mam bardzo dobre relacje. Problem polega na tym, że nasze priorytety, szczególnie związane z bezpieczeństwem, no, zależą w dużej mierze od naszych relacji z Waszyngtonem. A nasze relacje z Waszyngtonem zależą w dużej mierze od utrzymywania przyzwoitych relacji z Izraelem. Szczególnie dzisiaj, kiedy mamy do czynienia w Białym Domu i w administracji amerykańskiej z rządem, o którym zresztą sam prezydent Trump mówi i o którym mówi także premier Netanyahu, jako o najbardziej przyjaznym Izraelowi rządzie amerykańskim w historii dwustronnych relacji tych dwóch krajów. Oczywiście można się sprzeczać, czy tak jest w rzeczywistości, ale myślę, że jest w tym dużo racji, że rzeczywiście, gdy spojrzymy na decyzje, zamierzenia, deklaracje prezydenta Trumpa, wielu innych najbliższych jego współpracowników, to widać wyraźnie, że Izrael, szczególnie pod rządami Benjamina Netanyahu, także bardzo konserwatywnego premiera, no, może tutaj liczyć na wyjątkową przychylność. I nie należy oczekiwać oczywiście od dzisiejszej administracji amerykańskiej, żeby na przykład określała to, co dzieje się dzisiaj, działo się do niedawna w strefie Gazy jako ludobójstwo. Nie należy oczekiwać od dzisiejszej administracji amerykańskiej, że będzie krytykowała na przykład rozbudowę osiedli żydowskich na zachodnim brzegu, czy jakiekolwiek działania, które z naszego punktu widzenia, czy z punktu widzenia wielu innych krajów europejskich powinny być poddawane krytyce, Takiej krytyki z ust amerykańskich polityków, decydentów dzisiejszych nie usłyszymy. Co to oznacza dla nas? Oznacza to, że my musimy być bardzo ostrożni, mówiąc niestety brutalnie i cynicznie, w naszej ocenie i w naszej krytyce obecnego rządu izraelskiego i obecnych działań izraelskich polityków i izraelskiego wojska. Gdybyśmy dzisiaj, wyobraźmy sobie sytuację, w której polski polityk wysokiego szczebla właśnie określiłby to, co się działo do tej pory w strefie Gazy, jako ludobójstwo. Jakie miałoby to konsekwencje dla naszych relacji nie tylko z Izraelem, ale także z Waszyngtonem. I pytanie brzmi, czy tego typu odważne deklaracje, nie chciałbym, ja sam nie będę się określał, zawsze powtarzam w programach publicystycznych, do których jestem zapraszany, że nie jestem zwolennikiem używania aż tak górnolotnych definicji i określeń, aczkolwiek przyznaję, że jestem do głębi poruszony i oburzony tym zbrodniami, do których dopuściła się armia izraelska w strefie Gazy. Jednocześnie oczywiście zdając sobie sprawę z tego, jaki był początek tej operacji, co wydarzyło się 7 października 2023 roku. Zbyt wielu mam przyjaciół w Izraelu, żeby o 7 października zapomnieć. W każdym razie zmierzam do tego, że polski rząd jest tutaj w szczególnej sytuacji i dużo mniej komfortowej pod wieloma względami niż na przykład rządy takich krajów jak Hiszpania, Szwecja, Irlandia, które w bardzo ostry i radykalny sposób krytykowały rząd Izraela, rząd Benjamina Netanyahu, właśnie używając tego słowa na L. Po czym natychmiast spotykali się z kontrą, czy to samego premiera Netanyahu, czy ministra spraw zagranicznych Izraela, którzy natychmiast przylepiali premierowi Hiszpanii, premierowi Irlandii i wielu innym europejskim politykom łatkę antysemitów. Z miejsca. Pytanie brzmi, czy nam powinno zależeć na tym, żeby znowu doprowadzić do takiego ostrego konfliktu. Nie twierdzę, że powinniśmy, tak jak w przypadku administracji amerykańskiej, na pewne rzeczy przymykać oko, ale powinniśmy mieć niestety w tyle głowy, że każda ostra, radykalna krytyka rządu Izraela dzisiaj będzie bardzo źle odebrana w Białym Domu i powinniśmy się zastanowić, mówiąc wprost, jak takie zderzenie, taka kolizja wpłynie na nasze relacje z Waszyngtonem.
Wspomniał pan o mało komfortowej sytuacji rządu polskiego. Ja się zastanawiam, czy jednak ten komfort działania rządów zachodnich nie jest mocno zmniejszony przez mniejszość arabską w tych krajach.
Tak, oczywiście, że tak. No, politycy, szczególnie w takich krajach jak Wielka Brytania czy Francja, muszą też o tym pamiętać, że mają do czynienia z rosnącą i to w galopującym tempie społecznością arabską, wyznającą w większości islam. I to jest poważny problem i poważny dylemat. Być może Państwo wiecie, że jest coraz więcej na przykład burmistrzów miast brytyjskich, którzy są pochodzenia czy to pakistańskiego, czy głównie pakistańskiego, bo to jest większość dzisiaj, jeśli mówimy o społeczności muzułmańskiej w Wielkiej Brytanii. I oczywiście ze względów czysto politycznych oni też muszą o tym pamiętać, jakie konsekwencje, tutaj mamy do czynienia z odwrotną sytuacją, prawda? Oni muszą pamiętać o tym, jakie konsekwencje miałoby dla nich na przykład takie jawne wspieranie Izraela w tym konflikcie na Bliskim Wschodzie. Więc niektóre wypowiedzi, czy to premiera Wielkiej Brytanii, czy nawet prezydenta Francji. Wyjątkiem są Niemcy. Jeśli pan pozwoli i państwo pozwolą, ja się tutaj na sekundę nad tym przypadkiem zatrzymam, dlatego że z jednej strony oczywiście tam też mamy do czynienia ze sporą diasporą pochodzenia czy arabskiego, czy muzułmańskiego. Tutaj akurat mamy do czynienia z rzeszą imigrantów z Turcji. To już jest oczywiście któreś pokolenie tureckich przybyszy w Niemczech, czyli nie Arabów, ale muzułmanów jednak. No i też mamy do czynienia z sytuacją, w której każdy rząd niemiecki, czy to będzie rząd chadecki, konserwatywny, czy to będzie rząd lewicowy, socjaldemokratyczny, musi się z tą diasporą liczyć. Tymczasem akurat w przypadku Niemiec, tak było w przypadku poprzedniego rządu kanclerza Scholza i obecnego rządu kanclerza Merza, jednak rząd niemiecki się wyróżnia na tle pozostałych państw europejskich, jednak taką wstrzemięźliwością w krytyce Izraela. My doskonale rozumiemy, skąd ta wstrzemięźliwość się bierze. Znaczy, Niemcy wciąż oczywiście mają swoją traumę, jeśli mogę tak to określić, związaną z tym, co się wydarzyło ponad 80 lat temu w Europie. I Niemcy doskonale wiedzą i pamiętają, kto zgotował taki, a nie inny los europejskim Żydom. I oczywiście Przeprowadzili bardzo zgrabną operację, mówiąc brutalnie PR-ową, pod tytułem Zrzućmy z siebie odpowiedzialność i zrzućmy tę odpowiedzialność na mitycznych nazistów. My dzisiaj borykamy się, jak Państwo wiecie, z tym problemem. Ja zresztą też jako ambasador Izraela wielokrotnie czytałem teksty w prasie izraelskiej, w mediach dotyczące czasu II wojny światowej, Holokaustu, gdzie oczywiście słowo Niemcy w ogóle się nie pojawiało. Pojawiły się wyłącznie naziści. Więc czasami interweniowaliśmy, czasami nie. W każdym razie Niemcy prowadzą taką politykę dwukierunkową. Z jednej strony sami przypominają o tym, że tak, to my byliśmy odpowiedzialni za Holokaust, biją się w piersi, a z drugiej strony cały czas podbijają to sformułowanie mówiące o tym, że to naziści tak naprawdę. Do tego stopnia, że jeśli dobrze pamiętam, w roku 2016 Angela Merkel, ówczesna kanclerz Niemiec, stwierdziła, jeśli dobrze pamiętam, z okazji kolejnej rocznicy lądowania wojsk alianckich w Normandii, stwierdziła, że dzięki tej operacji, dzięki wsparciu aliantów, Niemcy zostały wyzwolone spod nazizmu. Więc najpierw sami sobie wybrali Hitlera i nazistów, którzy doszli do władzy w 1933 roku, jak Państwo pamiętacie. I większość społeczeństwa niemieckiego nie miała nic przeciwko temu, żeby mordować Żydów, Polaków i kilka innych nacji w Europie, a potem nagle się okazało, że społeczeństwo niemieckie, naród niemiecki został wyzwolony przez wojska alianckie spod tego okropnego nazizmu. Ale parę kroków wstecz z tej dygresji. Byłem kiedyś kilkakrotnie w Filharmonii w Tel Awiwie i podczas antraktu została opuszczona kurtyna i na tej kurtynie zauważyliśmy cztery złączone kółka. Cztery złączone kółka, jak Państwo doskonale wiecie, to jest emblemat jednej z większych niemieckich firm motoryzacyjnych, mianowicie Audi. I w tym momencie speaker przez megafon po hebrajsku ogłosił: bardzo dziękujemy, dziękujemy serdecznie sponsorowi naszej filharmonii, koncernowi Audi. Niemcy bardzo dbają o to od kilkudziesięciu lat, żeby między innymi tego typu działaniami w obszarze dyplomacji publicznej, żeby, szukam tutaj dobrego słowa, trochę udobruchać dzisiejszych mieszkańców Izraela. I proszę mi wierzyć, że w dużej mierze im się to udało. Kolejna anegdota, tym razem dużo mniej zabawna, jeśli w ogóle. Mianowicie w roku 2018 Ambasada Polska w Izraelu zamówiła sondaż w tamtejszej firmie, który miał sprawdzić, zbadać, jaki jest stosunek współczesnych Izraelczyków, Żydów do Polski i Polaków. Duża próbka, chyba około 1000 osób. I w ramach badań sondażowych, być może Państwo wiecie, odbywają się tak zwane badania, spotkania fokusowe, gdzie zaprasza się kilkanaście osób. Ci, którzy to badanie zamawiają, w tym wypadku przedstawiciele ambasady RP w Polsce, mogą się przysłuchiwać takiemu spotkaniu za lustrem. I odbyło się takie spotkanie w Tel Awiwie, na które zaproszono kilkanaście osób, ludzi młodych, przedział wiekowy od mniej więcej od 35 do 45 lat w Tel Awiwie. Zadawano im różne pytania. Moderatorka, która to spotkanie prowadziła, podprowadzała, mówiąc kolokwialnie, różne tematy. I w pewnym momencie zadała im pytanie: drodzy Państwo, kto według Państwa był odpowiedzialny za Holokaust? Jedna z pań odpowiada w sposób następujący. Ja cytuję, ja oczywiście wiem, że za Holokaust byli odpowiedzialni Niemcy, ale Niemcy za Holokaust przeprosili, a Polacy nie. Koniec cytatu. Jak się Państwo domyślacie, wbiło mnie w fotel. Nie wiedziałem, jak zareagować. No, nie mogłem tam wejść i potrząsnąć tą panią i wytłumaczyć jej, że chyba coś jej się pomyliło. Ale rzeczywiście potem wielokrotnie, nie aż w tak jaskrawej formie, ale z tego typu insynuacjami i sugestiami się spotykałem. Mówiąc krótko, to było bardzo smutne doświadczenie, w takim sensie, że niestety dla wielu, i mówię to z ogromnym bólem i goryczą, dla wielu Żydów, szczególnie młodych, to porównanie i stosunek do dzisiejszych Niemiec i Niemców w porównaniu do Polski i Polaków niestety jest przepaść. Im nie przeszkadza to, żeby pojechać do Berlina, napić się dobrego piwa, pójść do opery, spędzić miło czas w Berlinie. I mają bardzo dobre wspomnienia z Berlina, a nawet z Monachium. Ale bardzo ich boli i zawsze przyjeżdżają z traumą, kiedy odwiedzają Polskę. I nie tylko muzea na terenie dawnych obozów koncentracyjnych, nie tylko Muzeum Polin w Warszawie, ale też Kraków, Zamość, gdzie odwiedzają często synagogi, pięknie odnowione zresztą, bo my naprawdę włożyliśmy ogromny wysiłek w to, żeby podtrzymać to żydowskie dziedzictwo w Polsce i bardzo dobrze, ale przyjeżdżają z taką traumą, że oto ich życie, czy życie ich przodków w Polsce tak gwałtownie się urwało.
I naprawdę wytłumaczenie im, że to nie my byliśmy odpowiedzialni za Holokaust. Mimo że oczywiście byli szmalcownicy, dochodziło do pogromów, w których niestety także obywatele polscy brali udział, byli polscy donosiciele, wszystko się zgadza. Ale to nie my byliśmy za Holokaust odpowiedzialni. Niestety dla wielu, powtórzę raz jeszcze, szczególnie młodych Żydów, to przekonanie, że Niemcy za Holokaust przeprosili, a my nie, jest bardzo mocno zakorzenione. Wracając, ja przepraszam za to wszystkie <laughs> dygresje, ale wracając do tego pytania o dwóch ambasadorów Izraela w Polsce, oczywiście to będą bardzo trudne relacje. Tom Rose jest Żydem chodzącym w kipie, czy też jak tutaj w tej części Europy nazywamy to nakrycie głowy jarmułką. Ja czekam z niecierpliwością na jego przyjazd. Mam nadzieję, że uda mi się z nim umówić, parę rzeczy mu wytłumaczyć oczywiście. Natomiast spodziewam się, że będzie bardzo, bardzo trudnym partnerem. I są sprawy, które do tej pory nie zostały rozwiązane, które doprowadziły, jak Państwo wiecie, do kilku kryzysów w ostatnich latach, w których ja też jakiś tam udział brałem. Znaczy nie w wywoływaniu tych kryzysów, tylko raczej w zakopywaniu tych toporów wojennych po drodze. Natomiast obawiam się, że pewne rzeczy mogą powrócić w debacie i w relacjach dwustronnych między Polską a Izraelem. I rzeczywiście z racji tej, że Tom Rose jest, co zresztą widać choćby po jego aktywności na niektórych platformach społecznościowych, bardzo proizraelski, bardzo prożydowski, co jakby no, nie musi być wadą i trudno go o to jako wierzącego, ortodoksyjnego Żyda, trudno mieć do niego o to pretensje, ale w sensie politycznym, dyplomatycznym to oczywiście może być jakiś problem w naszych relacjach ze Stanami Zjednoczonymi.
Cały ten wątek historyczny się chyba właśnie dobrze, dobrze wpisuje w to, jak się zastanawiamy nad celami, jakie polska dyplomacja między innymi oczywiście może pełnić, czyli budowanie tej narracji, to, o czym pan wspominał, przekonanie świata co do braku odpowiedzialności za Holokaust było bardzo długie i żmudne, to nie przyszło od razu. Polska takich starań nie podejmowała z różnych względów. Jakby to pewnie możemy przy innej okazji o tym dyskutować, o historycznych powodach, dlaczego tak się nie zadziało, że nie mogliśmy skutecznie się bronić. No ale patrząc na współczesność, popełniamy nadal te same błędy.